Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj taki przepychacz do butelek firmy Brabantia. Jest to akcesorium wykonane ze stali nierdzewnej matowej oraz tutaj specjalnego tworzywa sztucznego. Nawet tutaj jest takie miękkie, właśnie specjalnie, by do tej butelki mogło to wejść i nam pomóc ją wyczyścić. Kod tego produktu to 38 55 44. Wpisując ten symbol u nas na stronie znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt. Tutaj mamy logo Brabantia, jest to oczywiście oryginalny produkt. Dodatkowo powiem, że na rączce tej metalowej jest jeszcze taki pierścień z tworzywa sztucznego, który zapobiega ślizganiu nam się ręki podczas używania tego ubijaka, przepychacza. I tutaj mamy, tak jak mówiłem, takie miękkie tworzywo, cała reszta to jest tworzywo sztuczne, takie sztywne. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.